Cześć wszystkim, jestem Mateusz, a dzisiaj chciałbym Wam przedstawić cztery rośliny, które naprawdę fajnie budzą się u mnie do życia na wiosnę. Zanim jednak przejdziemy do przedstawienia, no można by powiedzieć takich moich ulubieńców miesiąca, jeszcze takie małe info, jeżeli chodzi o najbliższe transporty, które do mnie przychodzą, czy ogólnie co się u mnie dzieje. Jeżeli składaliście zamówienia w przedsprzedaży, jeżeli chodzi o doniczki, to na pewno dostaliście już tego maila, bo niestety transport na jednej z granic utknął na tydzień, także o tydzień się przesunęła ta, ta wysyłki, za co Was przepraszam, także najprawdopodobniej szóstego do trzynastego maja powinny te doniczki zostać do Was wysłane. Oczywiście maila wysłałem, tak jak Wam obiecałem, no i co było zaznaczone, że może to się opóźnić, dlatego jeżeli by się opóźniło, to by był mail wysłany, no. I tak był minimalny zapas, ale zapas był liczony na to, jeżeli coś by się już w Polsce opóźniło. Nie przewidywałem tego, żeby coś się opóźniło już w samym pociągu, ale niestety to się zdarzyło tym razem. Zawsze to jest tak, że jeżeli coś się planuje, to zawsze to się opóźnia. A teraz Wam pokażę jeszcze jedną rzecz. A jeżeli czegoś się nie planuje, jakby to powiedzieć, a jeżeli się, no właśnie, bo to było zaplanowane, że kiedy przyjdzie, to wtedy przyjdzie. I ta przesyłka, malutka, na serio, malutka, co nie? I ta przesyłka właśnie z roślinami, co ja ją trzymam, ona jak przyleciała w czwartek o godzinie dwunastej do Warszawy, to była gotowa do odbioru już o godzinie piętnastej. Gdzie ja w czwartek już nie mogłem jej odebrać, także odebrałem ją dopiero w piątek, co nie? I na serio, na tej przesyłce tutaj rośliny znajdują się, yy, tutaj te rośliny, które się właśnie znajdują, będą dopiero dostępne w lipcu, bo to jest przesyłka właśnie z roślinami na lipiec, nic mi tam nie zależało, co nie? Ale od momentu złożenia zamówienia na te rośliny, w dwa tygodnie już była gotowa do wysyłki i jak przyleciała w czwartek, gdzie później jak z agentem celnym rozmawiam, no to mówię spokojnie, nie musimy tego jakoś bardzo szybko i tak ją dopiero w piątek mogę odebrać po południu, to po trzech godzinach było już wszystko gotowe, także no. <laughs> Widzicie, jak to jest. To było kompletnie niezaplanowane, dlatego że też był jeden u mnie dostawca, który, od którego miałem wziąć właśnie rośliny, nowy, żeby go przetestować. To miały być rośliny z T C. Także stosunkowo szybko był termin wysyłki, ale zaczął coś kombinować, no to powiedziałem, jeżeli, jeżeli nie chcesz, to nie, nie składam zamówienia. No, także yy, złożę mu jednego mojego dostawcę takiego, który no naprawdę sprawdza się już od jakiegoś czasu. Także z dnia na dzień on, on po prostu dostał zamówienie, też był w szoku. No ale powiedziałem mu, kiedy wyślesz, wtedy wyślesz, ale fajnie by było, gdyby jeszcze to przed majówką do mnie przyszło, także jest.
No właśnie, żeby to przyszło pod koniec samego kwietnia. Nie, także jest i wysłał to do mnie w środę, w czwartek było gotowe do odbioru, a w piątek dopiero mogłem to odebrać, także tak się dzieją rzeczy po prostu, jeżeli się ich dokładnie nie planuje. A później nagle transport doniczek, który był stosunkowo dobrze zaplanowany, no bo jak tutaj mówić, wszystkie czasy, gdzie on ma przyjechać i na której stacji kolejowej ma być, miałem dostępne, co nie? I sobie tam dodałem jeszcze zapas, jakby się coś działo u nas w Polsce. No to wyszło tak, że na innej granicy się trochę opóźnił, no ale nic. On powinien do mnie przyjść yy, i że powinienem mieć towar szóstego maja. Zobaczymy, co się stanie. Nie, także od szóstego maja aż do trzynastego maja jest zaplanowana wysyłka, ale im wcześniej, tym lepiej, co nie? No. Później do, te doniczki będą normalnie w regularnej sprzedaży i tyle. Także ja to odniosę i przejdziemy już do roślin. A więc pierwszą rośliną, chyba Was nie zaskoczę, to jest mój skrzydłokwiat Diamond. Kiedyś dawno kupiony na festiwalu roślin, bo o dziwo te były w dobrej kondycji wtedy. No. Także taki y, skrzydłokwiat właśnie Diamond, powiem Wam, że teraz bardzo mocno budzi się do życia. To, co możecie zauważyć u niego, oto, o, proszę. Jest tutaj jeden kwiatostan wypuszcza i tutaj jeszcze drugi kwiatostan, o, jest. I drugi kwiatostan też on wypuszcza, także zaczął mi kwitnąć teraz skrzydłokwiat Diamond. To, co mi się w nim no nie do końca podoba, jest takie, no, mogłoby być lepiej, jest to, że zobaczcie, że troszeczkę liście mu się zaczynają zmniejszać, no bo największe liście są stosunkowo duże, są ponad wielkość mojej ręki. Natomiast jeżeli chodzi już o najnowsze liście, no ale znowu też mówię, przecież to są liście, przy których ten skrzydłokwiat właśnie teraz wypuszcza kwiaty, no to mogą być trochę mniejsze. Ale ogólnie rzecz biorąc, ten skrzydłokwiat ostatnio go przesa- tego skrzydłokwiata ostatnio przesadziłem do tych niższych doniczek właśnie z perforacją. To te, to powiem Wam, że zaczął już się fajnie zakorzeniać. Też na pewno widzieliście właśnie w filmie o przesprzedaży doniczek. Także spójrzcie, jaki on jest piękny, no co tutaj o nim dużo mówić. Naprawdę on jest bardzo łatwy w uprawie, ja się prawie nim nie zajmuję. Naprawdę. On sobie stoi. Jest też w ogóle drama queen, no bo wiadomo jak to skrzydłokwiaty, one piją niesamowite ilości wody. One piją niesamowite ilości wody, także jak on nagle troszeczkę mniej wody dostanie, to on, wiadomo, tak klapnie sobie. Ale właśnie podlałem go godzinę temu, no i już jest stosunkowo okej. To, co zauważyłem na nim, to to, że na samym, samym początku, jak te liście wychodzą, to ta wariegacja jest taka troszeczkę bardziej zielonkawo-żółtawa i później dopiero wybarwia się troszeczkę bardziej pod biel. Także spójrzcie, jakiego tutaj, no, stosunkowo już dużego tego skrzydłokwiata mam. On jest aktualnie posadzony w doniczce piętnastce.
I tylko i wyłącznie w jałowym podłożu, to chciałem powiedzieć, tak. Nie tylko i wyłącznie w jałowym podłożu, no bo kokos ogólnie uważany jest za takie no bardziej jałowe podłoże. W większości mam rośliny posadzone w kokosie, dlatego że stosunkowo dużo nawozów im dosuję, także ja nie potrzebuję mieć nawozów z samej ziemi. No. Naprawdę nie mogę się napatrzeć na niego, a to, że stoi obok dosłownie mojego komputera ciągle, no to prawie że ciągle na niego patrzę. Ale dalej wydaje mi się, że to jest na serio chyba jeden z moich najlepszych zakupów ostatnimi czasy. No bo stosunkowo długo też nie kupowałem roślin, a ten skrzydłokwiat jest stosunkowo nowym nabytkiem, no właśnie. Zobaczymy, taka mała dygresja teraz. Prawdopodobnie jakieś odmiany skrzydłokwiatów jeszcze inne będą się pewnie u mnie w lipcu oraz sierpniu pojawiać. Na razie nie mam ich innych zamówionych niż te, co mam, ale mam nadzieję, że jeszcze w kolejnych importach jakieś do mnie przyjdą, bo w tym imporcie, którym widzieliście u mnie przed chwilą dosłownie, to w większości są anturia, hoje i scindapsusy. I zobaczymy, co będzie dostępne w lipcu. Także tego skrzydłokwiata sobie na razie tutaj odłożę. Niech on sobie tutaj stoi. A drugą rośliną jest stojąca za mną kalatea. Ta kalatea Mozaika Network, widzicie, jaka ona jest wielka. Możecie zauważyć, że ona ma dużo żółtych liści. Ale dlaczego ona jest moją ulubioną rośliną i dlaczego mówię, że ona teraz odbija? No, już wam to pokażę, tylko zastanawiam się, z jakiej strony to pokazać, ale wydaje mi się, że z tej będzie dobrze. Jeżeli sobie zajrzymy do środka niej, o, to wszędzie będą wychodziły nowe liście. Ona ma podniszczone niektóre liście, zasuszone końcówki, ale to są jeszcze rzeczy, które są wynikiem stresu, jak ją kupiłem, wynikiem tego, że ja ją kupiłem na promocji, dlatego że ona była przeceniona minus pięćdziesiąt procent i była drugiego gatunku, dlatego liście niektóre wyglądają tak. No ale ja mówię, ja z ogólnie z kalateami mam zawsze, ale to zawsze problem. Także jeżeli jakaś kalatea u mnie żyje, tak jak ta, i tutaj ciągle nowe liście jakieś wychodzą, o tutaj jak dużo nowych liści jest. Zobaczmy, czy będziecie w stanie zauważyć, na pewno. Patrzcie, ile tutaj nowych liści jest. No przecież to coś, no to jest coś niesamowitego. No i teraz jak się zajmuję tą kalateą na wiosnę, no bo na wiosnę y, teraz już po zimie trzeba coś ją, powiedzmy tak, przeczyścić. Także te wszystkie susze, o, te wszystkie susze, które są tutaj, no to teraz będę musiał je pousuwać. Dlatego, że ja nie usuwałem tutaj w ogóle suszów i w ogóle tą kalateą, powiedzmy tak, nie czyściłem jej, nie odkurzałem jej, w sensie Wiecie, o co chodzi. Normalnie trzeba ją czasami poprzecierać, dlatego że ma stosunkowo dużą powierzchnię liścia, no i kurz się na niej zbiera. Ale tego w ogóle tutaj nie robiłem i ona sobie całą zimę bez problemu przetrwała. Dlatego, że nie pamiętam, ale wydaje mi się, że ją ponad rok temu spokojnie już kupowałem. Także ta kalatea, jestem naprawdę zaszokowany, że udaje mi się jej uprawa, choć prawie nią się nie zajmuję. Są takie rośliny właśnie jak można by powiedzieć ogólnie u mnie kalatea oraz alokazje, które czasami u mnie nie potrafią, jakby to powiedzieć, nie potrafią znaleźć sobie miejsca, nie potrafię się nimi zajmować. Ale to raczej wynika z tego, że one wymagają większej uwagi, większej opieki i odpowiednich warunków. Ja nie potrafię sobie wyobrazić, jak po prostu ktoś nie po, jak ktoś kupuje rośliny i nie spojrzy, jakie ona powinna mieć warunki do wzrostu i nie zapewni im tych warunków. Tej starałem się zapewnić jak najlepsze warunki, jakie tylko mogłem, ale nie mogłem jej wsadzić do growboxa. Także stoi sobie ona pomiędzy po prostu multumem roślin w stosunkowo jasnym stanowisku, ale nie takim, gdzie, w, gdzie by dostarcza, gdzie są w ogóle promienie słoneczne bezpośrednio na nią by padały. Ona stoi sobie właśnie w jasnym, pośrednim świetle i u mnie jedynym problemem, jaka, jaki mógłby nastąpić właśnie, to są tylko i wyłącznie podsuszone końcówki liści ze względu na niską wilgotność. No i to widać czasami, że no niektóre końcówki liści są podsuszone, ale jakoś ta kalatea sobie żyje. Powiem wam, że ja nie wyrzucam roślin, dlatego że u mnie one źle rosną, tylko szukam im jak najlepszego miejsca w domu, jakie mogę zapewnić im, żeby sobie właśnie wtedy rosły. Oj, tam coś się nie chce oberwać niestety. No ale czasami takie susze to są po prostu liście, które nawet nie wiem... Nie, raczej ją czyściłem w momencie, jak ją przyniosłem do siebie do domu. Bo jak była z promocji, to ją przecież wyczyściłem, ale ona dalej nie jest przesadzona. Ona dalej nie jest przesadzona z podłoża produkcyjnego. Wiadomo, jeżeli bym uprawiał w hydroponice rośliny, czy uprawiałbym w czym jakimkolwiek innym podłożu, które byłoby dla mnie no idealne, jakby to powiedzieć, no to bym ją pewnie przesadził. Ale nie chciałem na niej testować nic. Mówię, przecież i tak jak kalatea mi nie... Tak jakby, no nie umiem się zajmować, dlatego że uważam je za rośliny bardziej trudne w uprawie. Choć powiem wam, że tak, ta kalatea Mozaika Network, właśnie, ta kalatea ma stosunkowo grube liście, jak na kalateę, także no, to też może być fakt, który przemawia za tym, że ona może tolerować niższe wilgotności powietrza.
Nawet ją chyba wyczyściłam, a dawno jej nie czyściłem, tak jak wam mówię. Także spójrzcie na tą wielką kalateę, no. Przecież ona jest tutaj w stanie cało, całego mnie zasłonić. Ja żeby wam pokazać, jak dokładnie wygląda ta kalatea, jeżeli chodzi o liście, to spójrzcie tu. Tutaj możecie też zauważyć takiego liścia o. To coś oznacza po prostu, że miał trudności z rozwijaniem się ze względu na wilgotność. To jest właśnie to białe. Ale tutaj, jak spojrzycie na tego liścia, no to on jest prawie że idealny. <laughs> Może jak to wygląda? No. O, jakby jeszcze tylko kamera chciała się sfokusować na tego liścia, którego ja chcę wam pokazać. O. Tak powinno być już lepiej. A teraz spójrzcie, jak ona tak w większej całości wygląda. I, i dlatego powiem wam, że stosunkowo teraz tą kalateę lubię. A tutaj, o, jak pięknie rozwija się liść. Tutaj właśnie zaczął się piękny nowy liść rozwijać. Mm. Tego by trzeba było obciąć, ale myślę, że później to zrobię. No i jeszcze wam pokażę. Ona dalej jest dosłownie w podłożu produkcyjnym. Czy korzenie wychodzą? Nie wychodzą. No, korzenie nie wychodzą. Nie wiem, czy wam to pokażę. O, udało się. Udało się. Nie wychodzą. Także ja teraz będę się bał ją w ogóle przesadzić. No. Bo nie wiem, jak bym miał to zrobić, żeby ją przesadzić i tyle. I tyle. Niech sobie tutaj stanie ta kalatea ładnie. No, myślę, że jeszcze cały film będzie mi towarzyszyć, no ale tak jak wam mówię, ja jej ani nie przesadzałem, to, że ona tutaj ma no takie przysuszenia, podsuszenia, to jest tylko i wyłącznie fakt, że ja ją kupiłem na promocji i w Obi nie potrafili się ją zająć, no bo wtedy to był ten moment właśnie, gdzie te kalateę Network rzucili do Obi i dało je się później w promocji kupić za trzydzieści złotych. Cena niewyobrażalna jak na wtedy. Teraz myślę, że dalej za tak dużą kalateę trzydzieści złotych to byście no nie kupili jej, także była to okazja, a że nie potrafiłem się nimi zajmować i dalej uważam, że ja kalateami oraz alokazjami nie potrafię się zajmować, no to na próbę ją wziąłem, bo jest najłatwiejsza i potwierdzam wam to, jest najłatwiejsza. I teraz przyniosę wam jeszcze jedną rzecz, jeszcze jedną roślinę, którą też kiedyś w Obi kupiłam, bo jest to Chamaedorea metallica. Tak, dlaczego ta Chamaedorea metallica się znalazła tutaj, mimo że te liście są trochę przyżółknięte, no ale też od razu mówię, to było na promocji kupowane, nawet jeszcze jest dalej nieprzesadzona. I ja ją kupowałem, no stosunkowo, stosunkowo dawno.
To dlaczego ją teraz przynoszę? Dlatego, że patrzcie, ja myślałem, że nigdy do tego nie dojdzie, ale taka lata, ta Chamaedorea zaczęła mi wypuszczać tutaj nowe listki. Tak, ten nowy listek, ten nowy listek i tutaj nowy listek. To, żeby Chamaedorea wypu- ta akurat wypuszczała nowe liście i w ogóle nie usychała w przeciągu pierwszych, powiedzmy, kilku miesięcy, to to jest dla mnie duże osiągnięcie i dlatego, że właśnie teraz zaczęła się już wiosna, bo kupowałem ją pod sam, można by tak powiedzieć, początek jesieni, stosunkowo dawno temu, no to powiem wam, że jestem na serio z niej zadowolony. Teraz pewnie będę ją musiał przesadzić do nowego podłoża, jak tutaj już wypuści te liście. No bo też stosunkowo doniczka jest na nią za mała i mi zbyt szybko ta Chamaedorea przesycha. A stoi sobie ona u mnie w oknie zachodnim i to jest okno normalnie dachowe, więc normalnie też na nią pada ciągle światło, dlatego też ten liść może się wydawać przeżółknięty, no i może ogólnie być przeżółknięty. Także to jest ta Chamaedorea. Ja nie wiem, co o niej powiedzieć, dlatego że kupiłem ją tylko i wyłącznie na próbę, żeby zobaczyć i nawet o niej nie czytałem wtedy. A później jak zacząłem jej czytać, jakie należy jej zapewnić stanowisko, to było takie, czy na pewno u mnie ona się sprawdzi? No ale dałem ją tam, gdzie wydawało mi się, że będzie ok, czyli ma stosunkowo dużo światła, ale znowu będzie, byłby problem z wilgotnością, dlatego że to, podobnie jak i Calathea, powinny mieć no, trochę większą wilgotność powietrza niż standardowe rośliny, tak jak skrzydłokwiat. Skrzydłokwiat sobie w niższej wilgotności powietrza poradzi bez problemu, nie będzie idealnie rósł, ale sobie poradzi. Ale to, także ja jestem w szoku, że właśnie teraz zaczęły wypuszczać u mnie liście. I mam nadzieję, że będą naprawdę fajnie sobie rosły, bo tutaj są trzy sadzonki i każda z nich, tak, każda z nich, tak jak wam pokazywałem, tutaj jeden, tutaj drugi jest, jeden i drugi, no i trzeci liść tutaj jeszcze nie rozwinięty tak w ogóle, sobie zaczynają wypuszczać. Stosunkowo powiem wam, że nawet widać, że jest ta roślina troszeczkę srebrna. Właśnie ma nazwę Metallica ze względu na to, że ma minimalnie bardziej srebrne liście niż no, inne rośliny, nie jest taka typowo zielona. A, naprawdę. Jestem z niej zadowolony. Także idę teraz jeszcze po trzecią i ostatnią roślinę. Czwartą i ostatnią roślinę, dokładnie. Nie wiem, co ja mam z tą trójką dzisiaj. Tej rośliny tutaj naprawdę nie mogło zabraknąć. No, jakby my, jak można by myśleć, że tej rośliny nie mogłoby zabraknąć? Nawet w ostatnim filmie wam ją pokazywałem, no ale muszę wam ją jeszcze raz pokazać. Patrzcie na najnowszego liścia mojej Monstery Thai Constellation. No cudowna. Cudowna jest.
Wiadomo, ten liść jest od stosunkowo dawna tutaj z nami. No i ma minimalne uszkodzenia, które były jeszcze w transporcie, ale nie, ja tego po prostu nie usuwam, bo mi to nie przeszkadza. To jest pierwszy liść, jaki u mnie wyszedł. Ten właśnie jest pierwszy, a to jest ostatni, jaki u mnie wyszedł i widzę, że idzie kolejny, także powiem Wam, że rozpędza się ta monstera. No, jak sama nazwa mówi, będzie monstrualna. Także Monstera Thai Constellation, no nie mogło jej tutaj zabraknąć. Ona stoi właśnie u mnie przy oknie wschodnim, dachowym, w stosunkowo dużej odległości, bo dwa i pół metra od tego okna sobie stoi, ale widzicie, nie przeszkadza jej to zbytnio, także dużo światła jej dostarczają też lampy, które są wokoło i doświetlają inne rośliny, a nie bezpośrednio tą monsterę. Także można by powiedzieć, że ona powinna stać znowu w jasnym, ale pośrednim świetle rozproszonym, nie żeby na nią dosłownie padały promienie słoneczne. Z niższą wilgotnością, czyli myślę, że tak czterdzieści do sześćdziesięciu procent sobie bez problemu ona poradzi. Jeżeli będzie miała nie jeszcze niższą wilgotność, to na pewno by jej końcówki zasychały. To, co mogliśmy zauważyć tutaj, że troszeczkę jest zaschnięta, ale to zaschnięcie, które było w tym miejscu, ono jest akurat stresem po imporcie, a nie od końcówek. Zależy, choć zobaczmy, czy ma tutaj gdzieś końcówki zaschnięte liści. No niestety tego Wam nie mogę pokazać, no bo, no bo nie ma. No bo nie ma. Ma właśnie zapewnioną wilgotność około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent, także bez problemu ona sobie u mnie rośnie. I, y, o świetle Wam powiedziałem, natomiast jeżeli chodzi o podlewanie, to powiem Wam, że naprawdę ona bardzo, ale to bardzo dużo u mnie pije. Podlewam ją standardowo raz na tydzień, tak żeby ziemia przeschła mniej więcej trochę do kolejnego podlewania. Teraz jeszcze ją sobie wyciągnę. Ona jest dalej w podłożu produkcyjnym, tak jak do mnie przyszła. To zobaczcie, że jeszcze teraz jej korzenie normalnie wychodzą z doniczki. Także za niedługo będzie trzeba ją przesadzić, ale widzimy, że bryła korzeniowa jest stosunkowo zdrowa, bo nie widzimy żadnych czarnych korzeni, a przynajmniej ja nie widzę z tej perspektywy, co na nią teraz spoglądam. Hmm, tam jeszcze jakaś kulka keramzytu jest, nawet nie wiem skąd. Jeżeli chodzi o podłoże, w jakim ona rośnie, no to wspominałem, ono jest produkcyjne, ale to produkcyjne podłoże też jest ogólnie złożone w większości z kokosa. Może tam trochę torfu jest, ale w większości jest to produkcyjne podłoże złożone z kokosa, także mi jak najbardziej to odpowiada i też do podłoża kokosowego będę ją przesadzał, no ale nie mogę się napatrzyć na tego najnowszego listka. No, on jest po prostu cudowny. Hmm.
Także mam nadzieję, że ona będzie sobie dalej rosła, a podczas tego jak ona będzie, powiedzmy, wypuszczała kolejnego liścia i sobie kolejnego liścia już utwardzi, to myślę, że to będzie dobry moment na jej przesadzenie oraz dodanie jej palika, dlatego że mimo, że ta monstera jest powiedzmy raczej pełzaczem, bo to jest duża forma monstery, to nie jest mała forma monstery w sensie borsigiana, tylko to jest duża forma, to mimo tego palik by się jej przydał ustawiony pod troszeczkę większym kątem, no tak powiedzmy siedemdziesiąt stopni, żeby nie był idealnie pionowy. No i to powinno jej wtedy wystarczyć, żeby się spinała, bo mimo tego właśnie, że to nie jest mała forma monstery, tylko duża, to u mnie raczej będzie prowadzona w takiej formie, żeby ona szła do góry, a nie położyła się gdzieś. W naturze te monstery też się spinają po drzewach, także myślę, że nie będzie jakiegoś większego problemu. Dużą formę monstery też mam jedną i normalnie na paliku kokosowym ją tak podwiązuję, że jest ok. Ale tamtą dużą formę monstery powiem Wam, że będzie trzeba za niedługo uciąć. No, także odkłady z mchu będę musiał zrobić i coś z nią <sighs> poczynić, dlatego że jest już trochę za duża. Na pewno byście chcieli jeszcze wiedzieć, co znajduje się w tamtym wielkim ka- kartonie styroboksie. Raczej właśnie w pudełku styropianowym, co do mnie przyszło. No, a przekonacie się na serio w lipcu, jakie tam rośliny przyszły. Na razie powiedziałem wam tylko gatunki. Nie będę zdradzał w tym momencie, jakie tam są odmiany, ale mogę wam powiedzieć, że tam jest właśnie dużo anturiów, hoi, Philodendron chyba też tam się jakiś znajdzie, Piper też się znajdzie. No, naprawdę, sporo tam ciekawych roślin przyszło. No i Scindapsusy. Scindapsusy, Scindapsusy, Anturia oraz Hoje głównie przyszły w tym transporcie, także już się przygotowuję na lipiec, żeby było dużo roślin do wystawienia. A na teraz to myślę, że to by było już wszystko. Także dziękuję Wam bardzo mocno za obejrzenie dzisiejszego filmu. Możecie się w komentarzach podzielić, jakie rośliny Wam się teraz fajnie rozbudzają na wiosnę, jakie są w tym momencie rośliny Waszymi ulubionymi. Moje cztery ulubione rośliny w tym momencie widzieliście. Mam nadzieję, że Wam się spodobały. Jeżeli chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was mocno do subskrybowania kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!